W Strzelnie trwa rozbudowa szkoły, która zmieni ją w nowoczesne miejsce nauki. Powstają nowe sale lekcyjne, biblioteka, oddział przedszkolny i sala sportowa. Obecny budynek szkoły zostanie także wyremontowany, by uczniowie i nauczyciele mieli jeszcze lepsze warunki do pracy. Koszt inwestycji to prawie piętnaście milionów złotych, z czego dwanaście milionów pochodzi z programu Polski Ład. Prace rozpoczęły się latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a zakończenie planowane jest na sierpień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Uczniowie młodszych klas uczą się w budynku szkoły, a starsi w pobliskim Wiejskim Domu Kultury. Teren budowy został odpowiednio zabezpieczony, aby zapewnić bezpieczeństwo. Na materiale wideo, który oglądacie, możecie zobaczyć stan prac na koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więcej o tej inwestycji można dowiedzieć się na stronie internetowej Urzędu Gminy.